Niam, niam, niam.
Hej, hej, co ty jesteś? Skąd ty tu jesteś?
E, a kim ty jesteś?
Hej, wstawaj!
Kim ty jesteś?
Ki, kim ty jesteś? Co ty tu robisz? Ja tu byłem sam jeszcze rano.
No ale ja dzisiaj, ja dzisiaj ten, ja dzisiaj w nocy tutaj trafiłam.
Ej, ja już to robiłem parę dni temu i, nie, i tu żadnego nie były jakieś dzieci, ale one zniknęły.
A ja dzisiaj w nocy tutaj trafiłam.
O, to jest, to jest nasz, to jest nasz pan. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chodźcie na kolację. Jest, jest już noc, nie jedliście pewnie.
Niam, niam. Jedzonko.
Szybko.
Aha. Ja wam tutaj e, coś zrobię na szybko.
Hej, jak masz na imię?
Ola, a ty?
Chcecie jakiegoś ciasta?
Kamil.
Cześć, Kamil.
I, a, jesteś króliczkiem?
Tak.
Ja jestem pieskiem.
O. Ulacia.
E, co byście chcieli, dzieci? Może jakiegoś gofra?
Gofli!
Popro- tak, gofra.
Gofla poproszę.
Ej, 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 Ola.
Ładnie proszę o gofla.
Ej, Ol, Ol, Ola, chodź, chodź, za chwilę przyjdziemy. Idziemy, idziemy zobaczyć ciekawe książki, pokażę ci książki. My już tu wracamy. Ej, Ola, bo pan nie pozwala zjeżdżać ze zjeżdżalni brzuszkiem tamtym albo niczym. Idziemy w nocy na zjeżdżalnię?
E, ja to wolę tak dla... Ja tak dla bezpieczeństwa już tak.
Będzie fajnie.
Ja, ja wolę tego nie robić. Ja tego nie zrobię.
Ale, ale będzie fajnie, ale pan nie pozwala zjeżdżać na zjeżdżalnię tylko raz na dzień i będziemy więcej. Okej, to my chcemy gofry.
Gofla! Poproszę gofla.
Gofra.
Dzieci, słyszałam waszą rozmowę i pozwalam wam e, jeździć na zjeżdżalni dwa razy dziennie, e, ale, ale będę, e, ale pod warunkiem, że będę was trzymał, jak będziecie zjeżdżać.
Aha. Hej, Ola.
A jak, a jak ten pan ma na imię? Bo ja nie wiem.
Mamo, dasz mi picie?
Pan Albercik, pan Albercik.
<laughs>
O, już musimy iść spać, już idziemy spać.
Dobrze. Idziemy.
Nie, nie, my już damy radę.
Ja mam mleczko.
No to idźcie sobie, dzieci, spać.
Dobranoc.
Dobranoc, jutro, jutro do was przyjdę i się przebierzecie, dobrze?
Dobrze.
To dobranoc, dzieci.
Dobra.
Dobranoc.
Ej, Ola, chodź. Zobacz, co wytrzasnąłem.
Okej, jest.
Skąd ty to masz?
Okej.
Ej, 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 ej.
Ej, spać, spać, żeby nie zauważył.
Nie.
Znalazłem, znalazłem takie coś w moim sejfie, bo mam tu sejf i mam pomysł. I idziemy, idziemy się przyjechać na tej zjeżdżalni, bo on nie pozwala tak fajnie, a my możemy się bawić. Chodź, szybko.
Ja dla bezpieczeństwa.
Widzisz, jaki piękny jest to? Ja bym, ja bym tam kiedyś poszedł, może kiedyś damy radę. No.
Czekaj, bo ja tu pierwszy raz jestem, soli. Nagrywam, jestem dzieckiem.
Idę po drugą butelkę.
Ojej.
Okej?
Zgubiłam się tu. Nie umiem.
Chodź, chodź, chodź.
O.
Chodź, chodź, uważaj. To jest niebezpieczne.
Tutaj tu, tędy. Oj.
Pan śpi, możemy zjechać.
No to się...
Ale fajnie, dasz radę, dasz radę. O, o.
Dobra. Ja do łóżka lecę. Ja to...
Ale wiem, nie, nie, lepiej nie, lepiej nie. Wiesz co? Mam pomysł. Chodź, chodź, pokażę ci coś, potańczymy, bo, bo włączę muzykę do potańczenia, chcesz?
Nie. Ja wolę nie tańczyć. Ja wolę... Ja idę spać.
Ale będzie, będzie fajnie.
Ja...
Po, pokicamy,
Ja idę spać. Ale... Ale...
pokicamy, zobacz. Pokicamy, fajnie będzie. Dostaniesz, dostaniesz jeszcze jednego gofra, jak potańczysz ze mną.
Ja mam gofla.
Zobacz, jaką mam fajne urządzenie. Ale chodź, no weź.
Nie.
Nie bądź, no chodź.
Ale... Ale ja tu jestem pierwszy dzień dopiero. Nie chcę być już źle.
Powiedziałem, że trzeba sprawdzić.
Nie chcę już źle wypaść.
Ale on się nie dowie, nigdy się nie dowiadywał.
Ja nie chcę źle już wypaść na pierwszy dzień.
Mamy muzyczkę. Nawet mam muzyczkę.
Ała.
Ale fajna, taka spokojna.
Tutaj okno i tam.
Czekaj, bo ja...
Ścigamy się na tych. Weź sobie, weź sobie takie i ścigamy się.
Nie. Ja idę spać, jestem zmęczona.
O nie, o nie, musimy wracać, pora wieczorem. On już wstał. Szybko.
Oj, ja nie wiem, gdzie ja mam iść.
Zanim się tak będzie słowo.
Ciekawe.
Dzieci.
On, to on, to on, to on,
Co się stało? Co się stało? A, my śpimy.
to on.
Dzieci, e, ja wstałem, e, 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 słyszałem, że
Ale, ale my byliśmy tylko w toalecie, bo Ola była w toalecie i się zachciało i poszła z nią, bo i ona się bała sama.
Nie wiedziałam.
Nie, pan nic, pan nic nie słyszał.
już nie moż, już nie musicie ukrywać tego przede mną, bo jak tak naprawdę chcecie, to wam daję, e, po, e, to dam, e, to daję wam pozwolenie e, bawić się na zjeżdżalni nawet cały dzień, tylko e, ten, e, tylko e, będziecie uważni, okej?
To on chciał. To on chciał. To on chciał.
Okej.
I spróbujcie
I powiedział, że nie da głosu.
Ej, ty też, ty też chciałaś, ty też chciałaś.
Sam mi to powiedziałeś, że chcesz tam. Nie kłam.
Ej, już, już pora wstawać, musimy iść na śniadanko, bo będziemy się uczyć.
Najpierw trzeba się przeblać.
No to racja. Trzeba... A, ja jestem w ubraniach normalnych, ja się nie muszę przebrać.
Ale ja się oby siebie przebiorę.
Znalazłem fajną koszulkę.
Nie, jest ładnie. U mnie. Uuu, chyba się takie. Uuu, ale fajna koszuleczka. Dlaczego nie zawsze mam takie urocze rzeczy przy sobie? Hmm.
dzieci, chodźcie na dół.
Jesteś?
Dobrze.
A y, będzie, czego dzisiaj się będziemy uczyć?
I dlaczego jest nadal ciemno?
Dzieci, usiądźcie sobie. Mam dla was, mam dla was kanapeczkę z takim szejkiem
Wsiadamy.
Poproszę truskawkowi.
czekolady i jeszcze orzechy. Taka mieszanka.
Oj.
Naprawdę pycha jest. Bardzo dobry, bardzo dobry szejk. Tutaj już wam daję.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dobrze.
Jeszcze wam tutaj piciu dam.
Miasto Brookhaven jest piękne. Chciałbym kiedyś być i pozwiedzać wszystko, co się da.
Słuchajcie dzieci, mogę was zabrać na wycieczkę na cały dzień, żeby was oprowadzić.
No znaczy, my się dzisiaj musimy uczyć, bo przecież mieliśmy dzisiaj się uczyć alfabetu. No ale ja bardzo chcę znać alfabet, bo chcę już umieć czytać i, i pisać, liczyć. Wszystko chcę. I, i chciałbym dzisiaj, żeby się pan nas zabrał na zjeżdżalnię.
Poproszę panią, y, albo nie. Znaczy, e, pani, po- e, pani napisała, e, wasza pani ze szkoły napisała, że, że w niedzielę nie będzie pracy domowej.
Ja idę do toaleci.
W następną niedzielę, bo dzisiaj jest niedziela, no i jest praca domowa, ale w następną niedzielę nie będzie i będzie cały dzień dla was i będę może was oprowadzić.
Ja przepraszam, ale dzisiaj jest czwartek.
Właśnie. To, to my, Ola, chodź, będziemy się uczyć literek i cyferek.
Musiałam tylko skorzystać z toaleci.
Ej, ej, nadal to mam. Co z tym zrobić?
Weź. Nie tu, nie chcę.
Ej, pobawimy się tym? Bo...
A co jeśli to jest prawdziwe?
A tu pisze, że jak się w tym strzeli w nauczyciela, to on będzie cały czas spał. Fa- fajne?
Ale...
Spróbuj. O, jakie fajne.
Ej! Ej! Proszę pana! Proszę pana!
Ej, chyba nie, nie kablu, nie kablu, proszę, proszę, bo, bo będziesz, bo będziesz, bo zostaniesz
Czekaj. Proszę pana! Proszę pana!
Proszę pana, coś strzelało.
Tutaj ktoś, chyba ci się, chyba ci z zamku do nas strzelali.
To jest jakiś o... No właśnie. My się boimy.
Dobra, widzowie, za chwilę się widzimy, gdy już wszystko ogarniemy.
No i Ja jestem taka ciekawa, czemu to jest moja sukieneczka.
Pa, pa. Jesteśmy, jesteśmy tutaj, na, na placu zabaw.
Jezu, ale
Pan pojechał.
Gdzie pan?
sami.
Dobra, ja się, ja tak się trochę boję, tak bez pana. Tutaj. Bo nie wiadomo, co zrobić z tym pistoletem.
Gdzie ty jest?
On nas zostawił. My na placu zabaw jesteśmy przecież koło tego. Pa, proszę pana, bo my czekamy na placu zabaw. No przecież jesteśmy na placu zabaw w przedszkolu. Chodź, pobawimy się.
Polu, aha.
E, zobacz, co ja mam. Mam, e, ej, bo może tym zdoła, zdołamy, ej, bo w nocy możemy iść gdzieś.
No znowu.
No bo zobacz, bo chciałabyś widzieć to miasto. Takie fajne miasteczko.
Ja nigdy tutaj w tym mieście nie byłam. Ja, ja dzisiaj dopiero... Ja,
Ja tak, ja tak, ja tak samo, no bo ja, ja już od razu tu jestem. Dawaj w nocy.
ja jestem z, ja jestem z miasta Livetopia.
Dzień dobry, proszę pana. A ja jestem z Life Together.
Dzieci, nie możecie sami wychodzić, a ja wiem, co, co wy chcecie zrobić. Naprawdę.
Ale, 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 ale my nie będziemy do żadnej nocy wychodzić.
Chodźcie do tego miasteczka w nocy, bo
Ja, my nie rozumiemy, co pan do nas mówi. To jest głupie, co pan do nas mówi, że was, że niby nas słyszy, ale my nawet nic nie mówimy.
No.
To panu coś się wydaje w głowie ciągle. My nawet nic nie mówimy. My sobie tylko gadamy, skąd jesteśmy i tyle.
No.
słyszałem, nie kłamcie mnie, bo dostaniecie karę i nie będziecie mogli wychodzić. Dlatego wszystko mi powiedzcie, co będziecie e, chcieli robić.
Ale chcemy się tylko pobawić na zjeżdżalni w nocy.
Ja nic nie wiem.
I tyle, bo, bo my chcemy się bawić w nocy, a nie spać.
No ale trzeba e, spać, bo ten, bo szybko urośniecie. Szybciej.
No, ej, ej, Ola, wracam.
A podobno to przez mleko się lośnie.
Zepsuję marchewkę.
Podobno przez mleko się lośnie.
Przez panu też rośnie.
Ech.
Ale ja, ja lubię moje mleczko, które dostałam od mamusi z Lifetopii.
Okej, to my za chwilę wrócimy, widzowie, tylko pój- y, pobawimy się, y, trochę się pouczymy i wrócimy, prawda, Ola?
Tak, tak, za chwilę się widzimy, widzowie. Pa, pa. Nie. Małpeczko.
Ola, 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 Ola.
Co? Co?
No, wiesz, no bo zobacz, ten zamek królowej Elżbiety jest fajny.
No. A co, pan lunatykuje, czy co robi?
Ładny.
My idziemy...
Proszę pana, idziemy poczytać książeczki. Okej?
Dobrze, dzieci.
Chodź, poczytamy książeczki. A ja mam to.
Poczytajcie, poczytajcie sobie e, dzieci, a ja w tym czasie porozmawiam.
No,
Dobrze.
okej, okej.
Ja mam latarkę, możemy przez latarkę przeczytać.
No cześć, co tam?
Nadal to mam. Uciekniemy, wybiję drzwi.
No, mnie też dobrze.
Stało się.
E, Właśnie tutaj dzieci e, ten poszły.
E, jak my tam przyjdziemy?
Ła.
Ale, ale nie, nie. Ty tu lepiej zostań. Ja, ja znajdę sposób, żeby tu się przedostać. O, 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 o. Ola, ty tu zostań. Lepiej, żebyś nie wpadała w to błoto. Ja mogę wpaść, ale może ty... Boże, to jest trudniejsze niż myślałem.
Ojojoj.
Dobra, ja idę sprawdzić, co robią dzieci.
Nie, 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 szybko, szybko. Ola, nie wchodź, nie wchodź lepiej. Czekaj, czekaj. Boże, czy most się pod nami zawalił?
Hmm.
Nie ma.
Nie ma dzieci, nie ma dzieci.
Czekaj. Ej, Ej, może...
Zgasły.
Poczekaj tutaj, poczekaj, tutaj, poczekaj, tutaj, e, już na dole, poczekaj. Albo poczekaj.
Dobra, ja...
Ja, ja, ja poszukam, ja poszukam przejścia, ja poszukam, ja poszukam czegoś, tam muszę uciec, szybko.
Piękne rośliny.
Albo w drugim sensie.
O, chodź na chwilę.
O matko kochana.
Pomocy.
Dobra.
Ola, szybko wypłynę!
A! Pomocy! Pomocy!
Co to za dziewczynka jakaś?
Pomocy! Pomocy!
Co się stało?
Pomocy!
Nie wiem, jest ciemno, nic nie widzę, mam latarkę tylko.
Pomocy, dzieci! Jestem w błocie!
Aha. No wiesz, tutaj nagle się pojawiłam. Jak?
Pomóżcie dzieci, proszę!
Nie, nie mam złota, nie mam żadnego złota. Co?
Się kurwa pieści.
Pomocy! Pomocy!
E, em, em, no, ale w czym mam ci pomóc?
Zabiję tym błotem zaraz.
Co ci mam pomóc? Mogę dać ci małpkę.
Pomocy, proszę!
A!
Pomocy, dzieci!
Pomocy!
Serio? Ja już stąd nigdy nie wyjdę. Wstaję. O, dobra. Już jestem, ale muszę jeszcze pomóc moim dzieciom. Włam, muszę się włamać z tego zamku.
O Jezu.
Ale oni stracha mi napędzają ciągle.
Kamil? Kamil! Kamil! Ej, co, powiedz coś, Kamil. Kamil, powiedz coś.
Okej, jestem. Czy zobaczyć dotąd. Widziałaś tamtą dziewczynkę?
No?
Coś musimy żeby pan nie zauważył, że tu jesteśmy. Bo on pewnie myśli, że śpimy. Chodź tutaj, szybko.
Coś powiedział.
Ta, ta, ta dziewczynka chciała nas zabić
Mama, chodź na chwilę.
Powiedziała mi coś o złocie, ale ja przecież żadnego złota przy sobie nie mam.
Ona jakaś dziwna była, wpadła do kominka. Au, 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 au.
Skacze!
Możesz skakać, możesz skakać. Da się, da się. Skocz.
Ojej.
Drabina, szybko drabina. Damy radę. O, o. Musimy wrócić do przedszkola, szybko. Ale pewnie pan, ale przecież pan się nie martwi, pewnie, pewnie myśli, że my jesteśmy nadal śpimy. Może nie wracajmy do przedszkola. Chodź, chodź na tą farmę, chodź. Chodź na tą farmę, bo ch- chcieliśmy pozwiedzać Brookhaven, a farma w Brookhaven to jest najlepsza rzecz, jaką możemy zwiedzić.
No wiesz, ja to farmę już nieraz widziałam, bo ja się urodziłam na farmie.
Ej, wykopmy tutaj, pomóż mi, Ola, pomóż mi wykopać. Ech,
Ale co? Co wykopać?
pomóż mi kopać. Wykopiemy jakieś ziarenka i będziemy mieli pamiątkę z farmy. Kopmy.
Ej, Ola, a możesz zrobić dzień? Już?
A.
Oj, oj, oj.
Ej, Ola, zrobić już?
Co to jest? Co to jest? Ej, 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 bo może...
Oj, oj, oj.
Bo ja jestem trochę zmęczona, do przedszkola też nie wrócili. Chodź, włamiemy się do tego domku. O no, ale, ale tu jest fajnie. Może daj... O, tutaj jest tak fajnie. Jakbym jeszcze mógł się położyć na tym łóżeczku. No, chodź tu. I prześpimy cały dzień.
Nie.
I prześpimy, przecież pan się nie obrazi.
No.
Oj. Widzowie, będziemy do zobaczenia w następnym odcinku, jak już będziemy w przedszkolu.
Nie, papa.